Kolejnym hasłem było hasło dotyczące normy T S H w stosunku do wieku, czy innymi słowy, czy są jakieś normy T S H, które są określone dla grup wiekowych? Otóż nie ma w sumie takich norm. Normy laboratoryjne funkcji tarczycy prawidłowej, czyli to normy T S H, to są taki mały, duży dosyć zakres, od zero przecinek cztery do cztery przecinek zero średnio milijednostek na litr. Ważne jest to, aby kobiety w ciąży T S H badały, ponieważ w tym stanie te normy T S H rzeczywiście są nieco inne, a mianowicie górna granica norm jest nieco niższa, ale nie tak bardzo. Wszystkie pacjentki w ciąży, które przychodzą do ginekologa, wchodzą do gabinetu z hasłem T S H dwa i pół, a ja nie mam dwa i pół. Jak mam, nie mam dwa i pół, to na pewno moje dziecko, bo jestem w ciąży, będzie chore, będzie mi się rozwijał źle mózg, układ nerwowy. Nie, tak nie jest. Ta zasada dwa i pół albo śmierć nie obowiązuje.